Ma coś,
No ma chyba ze dwa.
Ma?
że ma.
No to pierdolcie go na łeb.
Drzwi nie mogę wstawić, no.
To jakaś rura do mnie biegnie goła. Z łukiem, kurwa, się czai na mnie, bolszewik jebany. Chodź, ci dzidą wypierdolę w łeb.
Jaki był ten kod?
Ogólnie już ktoś... Tak.
Ty kurwa debilu jebany.
Cześć, Filu. Co my tu mamy? O, ktoś w haku, kurwa, i otworzyli hakunię, kurwa, nieźle. A. Już zrajdowane. Kamionka, kamionka, dajcie kamionka.
Ty, a nie da się podnieść drzwi?
Da się, tylko trzeba zamek zdjąć, otworzyć drzwi i wtedy przy otwartych drzwiach. Młotkiem oczywiście. Młotkiem <clears throat> podnosisz. Loka musisz zdjąć. Blokować go najpierw, zdjąć.